Trzymamy nieraz ten pokaz. Żurka nic nie wie, o co chodzi. Jak reagować w ogóle na tą sytuację? Czy sam wybierać ten? 112?
Nie masz automatu?
Ale jak mam w zegarku, jak upadnę, to sam dzwonię 112.
No. A ma ten defibrylator, kurwa, przy breloku, kurwa, nosi.
No, kurwa, no. Brawo!
Ojciec! Jest ojciec.
Dobrze, jeszcze trener porozmawia.
Tak.
A ty gdzie na tych kulach?
Tej, a propos kuli. Czytałem, gościu stoi o kulach przy tym, przy izbie.